Zmienna pogoda pozwoliła na rozegranie trzech wyścigów w przedostatnim etapie żeglarskich zmagań w regatach z cyklu Forbet Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć organizowanych na Jeziorze Tarnobrzeskim przez Grupę Woda. Do szybszego niż pierwotnie planowano powrotu na ląd załogi zmusiły mocne podmuchy wiatru i ciemne chmury zwiastujące burzę. Tej ostatecznie nie było, było za to mnóstwo pozytywnych emocji jak zawsze towarzyszących załogom biorącym udział w tych regatach.
Dzisiaj w ogóle jestem dumnym ojcem, bo wziąłem swojego syna pierwszy raz na wodę, więc yy, mamy... Myśleliśmy, że wygramy, bo będzie początkujący pierwszy raz, a tutaj niestety gdzieś tam przy końcu, ale pierwszy bieg strasznie taki spokojny, praktycznie bez. Drugi z wiatrem lekkim, a trzeci przed burzą ucieczka. Nie było czterech, tylko trzy.
Pogoda rzeczywiście dzisiaj jak w kalejdoskopie, ale to dobrze, bo wszyscy się przyzwyczaili do tego, że regaty odbywają się w pięknej, słonecznej pogodzie, przy średnim wietrze. W końcu mamy żeglarską pogodę, trochę deszczu, trochę wiatru, więcej, także jest dobrze.
Wiatr się zmieniał po trzydzieści czterdzieści stopni i trzeba było umieć to odczytać i znaleźć się na odpowiednim halsie. Także na przykład y, łódka y, Omega Standard wyprzedziła dwie sportowe Omegi. To wszystko, że dobrze zawodnik czytał. Warunki wymagające były dla zawodników. Niemniej jednak fajnie pływają, e, tam małe dwa protesty się trafiły, ale to wszystko rozstrzygnęliśmy na wodzie.
W trzecim etapie tegorocznej odsłony regat z cyklu Forbet Cup na starcie stawiło się piętnaście załóg. Rywalizację w jachtach kabinowych wygrały Wikingi z Sędziszowa Małopolskiego przed Mielecką Dafnę i Żulikami z Ostrowca Świętokrzyskiego. Najlepsze czasy wśród jachtów otwartopokładowych miała załoga Przygoda Team z Pysznicy przed Horn to be White z Krakowa i Czarnymi Wilkami z Niska.
Bardzo zmienna pogoda, raz wiało, raz nie wiało. E, no i uciekaliśmy przed burzą, więc e, były emocje, była adrenalina, no ale wygraliśmy. Pierwszy bieg, pierwsze miejsce, drugi bieg, drugie i w ostatnim pierwsze, także udało się.
Konkurencja jest bardzo duża, bo, bo Kraków tutaj nas trochę zdominował i dzisiaj na pudle y, mało Tarnobrzeżan. Nawet nasza ulubiona kabinówka z czerwonymi żaglami, mam plan, też będzie dzisiaj chyba poza pudłem. No ale musimy się postarać, wiemy nad czym pracować i tylko ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć.
Ostateczne rozstrzygnięcia w tegorocznej edycji regat poznamy dziewiątego sierpnia, na ten dzień bowiem zaplanowano ostatni, czwarty etap żeglarskich zmagań. Zarówno w kategorii jachtów otwartopokładowych, jak i kabinowych murowanych kandydatów do zwycięstwa jeszcze nie ma, zapowiadają się więc wielkie emocje, które zgodnie z tradycją zwieńczy muzyczny akcent.
W tym roku mamy na koniec przygotowaną atrakcję muzyczną rzeczywiście, występ no, najlepszych polskich szantymenów, czyli Mirka Kowala Kowalskiego i Zbyszka Murawskiego, znanych tutaj w okolicy i w całej Polsce zresztą muzyków zespołu Zejman i Garkumpel, którzy tak jak wspomniałem, uświetnią finał naszych regat, na który zapraszamy wszystkich. To jest jakby takie przesłanie, które chcę, żeby wybrzmiało głośno. Zapraszamy wszystkich mieszkańców, turystów przebywających nad Jeziorem Tarnobrzeskim do nas na Cypel na, na ten koncert.
Wstęp na koncert, który rozpocznie się w godzinach popołudniowych, jest bezpłatny.